Witajcie, przed wami kolejny odcinek y, Soulsów, Gremagiem oczywiście. I tym razem przelecimy sobie na bardzo szybko przez No Man's Warth. Mm, no niewątpliwie tam pominiemy parę e, znajdziek typu tytanity i tak dalej. Ale no, te, które potrzebowaliśmy, to już jak sobie, to już zebraliśmy sobie. E, no bo mniejsze się już nie przydadzą, najwyżej trafimy na nieco większe. E, na pewno nie nagródki. E, na spotkanie Lucatiel też mi nie zależy tutaj, więc po prostu możemy to przejść jak najszybciej. E, co oczywiście wymaga co nieco uników i tak dalej. Ała. Inaczej mi oczywiście będzie zależało to na tym, żeby otworzyć ten bezpośredni skrót jakby od ogniska. Okej. No i oczywiście pogadać z magiem i zaraz potem można się po prostu udać na Flexile Sentry i zdobyć yy, płomień piromancji. Ja ich tutaj oczywiście postaram się wybić, żeby mnie tutaj na plecach nie siedzieli. No i okej. Może sobie aktywujemy, można sobie jeszcze to aktywować nawet z daleka strzelając y, po prostu w dzwon. Okej. No ale tak czy siak trzeba po prostu tędy przejść, żeby się dostać do tej części. I... Dobra, chyba mogę zejść tędy tak naprawdę. No i tutaj trzeba uważać, bo są dwaj jegomoście z bleedingiem. O proszę, w ogóle jedno zaklęcie, jak ładnie. Okej, on chyba gdzieś wisi, czy tutaj kuca? Dobra, mniejsza o to, zejdę po prostu i powalczymy. Okej, nie z tobą. Okej, tu jeszcze chyba jeden gdzieś powinien być. Nie? A ten wiszący? Też nie. Dobra, tutaj wejdę, bo tutaj jest y, ta pachnąca... Aj, to nie tu, sorry. Sorry, złe drzwi. Tutaj jest pachnąca gałązka Jora, czy jak oni to tam przełożyli na polski. Więc oczywiście po nią pójdę, bo się może przydać, żeby tam strade'a uwolnić, bo już nie pamiętam, czy uwolniłem, czy nie. A jeśli nie, no to tą oczywiście panienkę od piromancji. I okej, ona jest y, nie tutaj, ale coś tutaj też chyba było. Aha, Flame Butterfly. No on się może chyba przydać. Tutaj mamy oczywiście jaszczureczkę. Oj, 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 jaki nieładny, nieładny movement tutaj zastosowała. Okej, no właśnie, tytanity, które nam się już chyba nie przydadzą.
Bo jeżeli dobrze pamiętam, ale mogę się... Nie, dobra. Mogą się przydać do ulepszenia setu Lwiego Maga. Chociaż do niego jeszcze trochę nam jest. No i tutaj jest gałązka. No właśnie, zobaczmy w ogóle, jak stoimy z gałązkami. No jedna i ona się właśnie przyda. I teraz, żeby nie przedłużać tutaj tej wizyty, możemy sobie bezpośrednio polecieć do otwarcia skrótu. To już mi chyba powinno wystarczyć. Ach, dobry timing miał. Tak myślę, czy pomijam jakieś zaklęcia, ale nie przypominam sobie, żeby w No Man's Warth było jakiekolwiek fajne zaklęcie. Poza tymi oczywiście, które może oferować... O, ten do mnie strzela z daleka. Okej, on ma katalizator, pierścień, nasze przerzucanie czarów, ale nawet nie jest plus jeden. E, pierścień odporności. Proszę, Simple and Spice, to jest nawet spoko, ale drogie. No i co nas tutaj będzie interesować? No oczywiście mocniejsze wersje zaklęć. Możemy sobie wziąć tak. No jak podniesiemy dostrojenie, to nawet to będziemy mogli używać. Buff na broń. W sumie wolę wziąć buff na broń. Reszta tych zaklęć jest raczej taka sobie. Zwłaszcza ten Soul Spear Barrage, czy co to było. To jest po prostu słabe. No i okej, no możemy polecieć na hama na dół. Myślę, że walka magiem z tamtym Flexile Sentry nie jest jakaś skomplikowana. To mam nadzieję uda mnie się tutaj zaprezentować. No oczywiście omijam tam parę tysięcy dusz, nie zabijając nic z tego, ale będzie można to nadrobić w inne sposoby, na przykład farmiąc właśnie e, Lorda Gigantów. Na New Game Plus ten kolega ma tutaj dwóch tych Shadow ziomeczków z tymi, z pazurami. Dobra, no magiem no to to jest hit and run. Możemy dać mu zaatakować, cofniemy się. Dawaj, dawaj. No jeżeli oczywiście chcecie zobaczyć takie bardziej przejście jakby dbające o detale, jeżeli chodzi o podnoszenie znajdziek, chociaż bezpośrednio w odcinku tam zapomniałem o jednej, jednym ukrytym miejscu, jednej kryjówce, oczywiście za iluzor-, iluzoryczną ścianą, no to odsyłam do pierwszego playthrough tam taką klasą, ciężko powiedzieć w sumie pod co ona była.
Bo tutaj się będziemy skupiać właśnie przede wszystkim na, na magu. Aha, no fajnie ci range sięgnął. Dobra, było blisko, aż tutaj panicznie strzeliłem drugi raz niepotrzebnie. No i dobra, i ponownie tutaj zauważę, że wcześniej, to znaczy w podstawowej wersji bez y, Scholar of the First Sin, ta skrzynia była po drugiej stronie i pewnie ją przenieśli dlatego, że większość nubków nie mogła <laughs> znaleźć, nie, nie potrafili się obrócić po prostu i znaleźć ten płomień piromancji. Okej, no to sobie skipniemy oczywiście. Dobra, jak stoimy z czasem, bo gówno mnie obchodzi dostępna aktualizacja programu. Okej, siedem minut, ładnie. No i teraz będziemy, można, będziemy mogli się kierować do konika. Tylko że konika to ja chyba pominę, bo konik do szczęścia mi nie jest raczej potrzebny, niech no się zastanowię. No bo jest ten... Za konikiem jest ten kurdupelek od Kowenantu Krwi, czy jak on się tam nazywa, tam chyba Braterstwo Krwi, Brotherhood of, of Blood, jeżeli dobrze pamiętam. I on tam ma jakieś piromancje, ale te piromancje są raczej słabe. Tam było chyba Combustion, jakaś może, nie wiem, średnia kulka, czy tam bicz ognia. No nie było tam nic jakoś specjalnego. No i dobra, skoro tutaj jesteśmy, to od razu sobie oczywiście weźmiemy znajdźkę. Jak odeślemy windę i zjedziemy po jej górze, to tam chyba jest y, jakiś falcjon do zdobycia. No i dobra, pomyślmy. E, no i tak musimy się udać do Majuli, więc podniesiemy sobie e, poziom inteligencji oczywiście. No i wymienimy zaklęcia na nieco mocniejsze. Będziemy mieli, co prawda, mniej castów, ale będą one potężniejsze. Więc tak, możemy sobie zacząć od buffa. I no, lecimy w ten sposób. Okej. No i oczywiście musimy sobie zostawić dwa tysiące na otwarcie przejścia u uzurpatora bezimiennego. Aha, no to będzie tylko jeden poziom. No to moment, to ja sobie tak pod tutaj jakiś może czek, bo w sumie szkoda by było. dwa tysiące to będzie mało. Okej, to powinno starczyć. No i wbijemy sobie dzięki temu dwa poziomy. I będziemy mieli jeszcze dwa tysiące, super. No to lecimy.
Można ją oczywiście zabić, ale to chyba w tym momencie gry by się liczyło jako grzech. Więc no, można mieć na to wywalone tak naprawdę. No chyba że chcemy się nastakować w zaklęcia. Tak jak już mówiłem, później ona nie będzie miała po jednym, tylko tam nieograniczoną ilość, więc można tego kupić dosyć sporo. <clears throat> Zależnie oczywiście od naszego zapotrzebowania tutaj na zaklęcia. Ja sobie Faithcastera właśnie zrobiłem gdzieś tak z, z siedmioma, ośmioma, nie, może trochę przesadzam, ale sześcioma, pięcioma jakoś scrollami zwykłej błyskawicy oprócz większej słonecznej.
May the power of offer your.
No i trochę damage'u niektórym zadaje, bo ma też Chime'a smoczego od y, Dark Lurkera. Tego tam, który mnie dość nieco zdenerwował <laughs> przy playthrough. A jak poszedłem tym Faithcasterem na niego, no to walka trwała kilka sekund, kilka po prostu słonecznych włóczni. I nawet pomijając fakt, że nie miałem tego smoczego Chime'a, to bolało go to bardzo. Okej, czy my musimy z nim gadać? No nie. No i tak nie mamy Faitha. Przy tym nie trzeba siadać. Ups. No i można sobie by te niby motylki pofarmić co nieco, żeby zdobyć tych y, kępek mchu do odczyniania trucizny, gdy już będziemy w następnym miejscu. I ja chyba parę tych motylków po prostu załatwię w drodze. Dobra, tam nie będę schodzić. Ja nie zdążyłem odskoczyć. Okej. I to jest lokacja, która jest bardzo magowi przydatna i jest dla niego istotna, ponieważ tutaj dość wcześnie w grze może sobie wyfarmić <coughs> kilka włóczni dusz. Kilka zwojów oczywiście. I zobaczmy, ile mam Bonfire Ascetics. No mam jeden, czyli będę mógł mieć jeden dodatkowy scroll z tutaj oczywiście włócznią dusz. I co jest spoko, to to, że gdy używamy tutaj Bonfire Ascetic, to nie podnosi on trudności e, żadnego z bossów. Bo do konika to trzeba użyć Bonfire Asceticu przy e, kurdupelku, <clears throat> czy tam karzełku, jak to woli nazywać. A żeby zwiększyć trudność e, u lordów szkieletów, no to trzeba tam, gdzie pierwszy raz spotykamy Kraytona. Dobra, my sobie z nimi tutaj trochę powalczymy.
Tutaj mogłem sobie broń bufnąć, ale teraz już za późno. I motylki oczywiście. No myślę, że tak z pięć kępek mchu wypadałoby mieć. To akurat będzie tutaj plus y, New Game Plus motylki. Tutaj Forlorn powinien się pojawić, otóż to. No i dobra, on jest z mieczem, czyli ta walka powinna być de facto prosta. Gorzej jest, gdy ma kosę. Tamte paterny są nieco trudniejsze. I że ty parchu. A, no tak. Forlorn ma całkiem spoko odporność na magię. To zwłaszcza widać na przykład na New Game Plus, gdy walczymy z nim y, nawet kryształowymi włóczniami dusz. Więc lepiej się z nim rozprawiać na przykład piromancją. No albo jakąś bronią, na przykład z zaklęciem od ognia, to już w ogóle wtedy jest super. Dobra, ja sobie pozbieram trochę tych rzeczy. Bo tutaj chyba coś jeszcze było oprócz tej włóczni dusz. Tutaj jest, można też przywołać Bashful Raya, jak się ma człowieczeństwo oczywiście. Ale mnie on nie jest tutaj teraz potrzebny. Tylko nie jestem pewien, czy tak czy siak nie będę musiał zabić konia, żeby sobie użyć po prostu tego Bonfire Ascetic. Albo Lordów Szkieletów. To też jest bardzo prawdopodobne, ale zobaczymy. Bo myślę, że mimo wszystko konik może się liczyć tutaj jakby jako boss tego obszaru. No i jest włócznia dusz, tutaj jeszcze ulepszenie do Estusa. Na plus dwa prawdopodobnie. Tak. No i dobra, no to w takim razie spróbujmy, czy możemy sobie podnieść od razu do New Game Plus jeden i wziąć drugą włócznię, ale wydaje mi się, że jednak będziemy musieli zabić jakiegoś bossa. Albo nawet obu bossów. A no właśnie, czyli mimo wszystko jest tutaj jakiś lord. Na razie mamy tylko dwie. Nie pamiętam ile jest, aha, piętnaście, dziesięć. To chyba najlepiej będzie za to wziąć.
No i spoko jest, że ta włócznia dusz zabiera tak naprawdę jeden slot, bo kryształowa zabiera już dwa. To już jest odczuwalne, a gdy zabiera jeden, to jest spoko, a gdy będziemy mieli odpowiedni pierścień i ilość po prostu dostrojenia, to tych castów na jeden zwój będziemy chyba mieli albo pięć, albo nawet sześć. To już całkiem sporo. <clears throat> No nic, no to w takim razie musimy skoczyć sobie na konika. Tych nie wiem, czy da się parować tak naprawdę. Ale można ich na pewno, ha, backstabować, jak nie odskoczą. No żeż ty w mordę kopany. Na nich można sobie farmić tam pęknięte kule czerwonego oka, czy tam pęknięte czerwone kule oka. Ach, kurde, te frame'y. Dobra, szkielet sobie zabijemy. Podniesiemy pa, nie pas, tylko bicz. Znaczy to jest jakby rzemień, czyli pas po prostu skóry, tak? Kurczę, przy koniku może być problem, żeby tych nekromantów wyeliminować. Dobra, jest stagger, to jest spoko. Chodź, chodź. Hmm. Range'a mają, trzeba im przyznać. Nawet jak odskakujesz, to po prostu jeżeli masz zły timing, to i tak dostaniesz. No chodź, chodź. Szybciutko. Spoko, że przynajmniej stagger wchodzi. No i dobra, tutaj trzeba go tak minąć. Hop. Ten też zeskoczy, jak się go minie, bo on chce na plecki. Gdzie on to był? No i proszę, bez buffa trzeba trzy razy. Hmm. Okej. No, przy walce z kuniem to tak naprawdę największy problem jest pozbyć się szkieletów i nekromantów. Później sama walka jest już prosta. Co tutaj było? Simpleton Spice? A, Fire Seed. Czyli coś przydatnego. Okej, buffniemy się.
Aha, no to było mądre. <laughs> Wchodzi stagger. Prawilnie, tylko że mamy plecy. Dobra, on nie dostaje staggera ze zwykłej broni. Znaczy ciężko mu wrzucić. Można go zrzucić. O, ja się. Udało się go sparować. Przeżył, ale z takim życiem już raczej nam nie zagrozi. Dobra, padł. I teraz ta trudna część. Okej. Dobra. A więc nekromantów pierwej. Tylko że konik tu będzie przejeżdżał. Można rolować przez to. Ale to nie jest jakieś super łatwe, bo on jeszcze czasami ze strony, z której będziemy chcieli skakać, może ciągnąć kosę i wtedy po prostu nam wyrządzi krzywdę. Okej, wasz nekromanta nie żyje, więc nie wstaniecie. No i zobaczymy, czy będziemy mogli sobie użyć Bonfire Sticku po tym, czy jednak trzeba też zabić lordów. Bo jak pierwszy raz zabijemy tamtych, to chyba możemy już bez obaw po prostu... Oj. Bez obaw sobie używać tych asetyków. Okej, wnęka, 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 dobra. Rolujemy. Aha, tutaj jest nekro. Okej, teraz szkielety. No i właśnie, i teraz zostaliśmy przy najłatwiejszym. Czyli oczywiście sam konik. Chociaż czasami <laughs> jak się koopuje, to on się może bugnąć i po prostu jakby biegnie w miejscu już po rozwaleniu się o bramę i możemy cały czas dostawać damage od tego jakoś dziwnie. Dobra, użyjmy sobie dobrodziejstwa, które tutaj mamy. Na razie kasty powolne, bo nie mamy odpowiedniego pierścienia oczywiście. Kurczę, już się przyzwyczaiłem do szybkich castów tak naprawdę.
To też nawet ma spoko damage. No ale tak naprawdę, biorąc pod uwagę szybkość zadawania obrażeń mieczem, to chyba lepiej wychodzimy walcząc wręcz jeszcze. No i kończymy. Konik easy. No a przy walce ze szkieletami to z dwa razy było już blisko, żeby mnie zabiły. Ile ja mam tej inteligencji? siedem, no to raczej jeszcze nie wbijemy, bo tam poziom chyba już dziesięć tysięcy kosztuje, czy coś takiego. No prawie. Myślę, czy w ogóle iść na Smelter Demona, ale chyba tak, no dostaniemy duszę trochę, e, no jego duszę i trochę dusz, więc myślę, że to będzie ok. Aha, dobra, nie mamy Token of Spite, więc on nas nie przyjmie. I po prostu trzeba kogoś zabić na, w invadzie. I wtedy dostaniemy ten token i będziemy mogli przystąpić do tego Covenantu. I zobaczmy. No nie, to jednak są lordowie szkieletów. Więc trzeba najpierw ich zabić i dopiero wtedy będziemy mogli sobie farmić duszę, ładując tutaj Bonfire Ascetyki. Dobra, myślę, że możemy to zraszować. Będę miał co prawda mało tych e, mchów, ale przeżyję. Chyba że... E. Tylko ty mnie zaraz zatrujesz, ziomeczku. Aha, ten mnie goni, dobra, no to już trzeba walczyć. Jednak wolałbym go nie mieć na plecach. Okej. Was też. O Boże. No nie uciekaj. I jeszcze podobnie jak przez No Man's Warth przelecimy sobie szybko przez e, Guttera i przez Black Gulch. Chociaż tam były już jakieś zaklęcia, ale to przeżyję. Najważniejsze są oczywiście Soul Spears i no Crystal Soul Spears. A, super to powiedziałem. Soul Spears. Język mi się miesza, bo jeszcze dzisiaj po prostu nie gadałem w ogóle. Jakby nie było, dość niedawno wstałem. Ojej, ojej, ojej. O Boże. No nic, ale most... <laughs> most opadł, więc możemy sobie po prostu przebiec, chwytając duszę po drodze. I pomyśleć, że ja chciałem, żeby to był No Death Run. No.
Okej, życia jeszcze mamy sporo, nie musimy przywracać sobie człowieczeństwa. Aha! No i co będzie dla nas ważne w gaterze, to to, żeby chwycić... Znaczy, pff, to nie jest tak naprawdę istotne. Ale w ramach tak w gwoli ścisłości, tak formalności, to po prostu chwycę ten mroczny płomień piromancji, który się tam skaluje z naszym Hollowingiem. Okej, hop. Oni nas będą ścigać, przynajmniej na New Game Plus tak było, że nie chcą odpuścić. No właśnie, tutaj też nie bardzo. Kurde, wyskok mu zaliczyło. Wal się. Okej, to by było na tyle w kwestii pościgu, a ten się nawet jeszcze rzucił. I dobra, tak naprawdę możemy sobie pójść drogą zewnętrzną, tylko się bufnę tutaj. Chyba znak słyszałem. Albo tak brzmi buff po prostu, jak znak. A żeż ty. No kurde, on ma taki szybki cios. Może... Oni są jakby ustawieni pod raszujących, po prostu od razu się rzucają, jak się ich aktywuje. Dobra, i tutaj kolejny prosty invade. Słyszałem tego z łańcuchami. A tu ich nie powinno być, znaczy są na New Game Plus. Okej, ty masz kosę, ale ty nie umiesz nią walczyć, bo walczysz w jednej ręce. No i przepraszam. Bolało. Drugie też będzie bolało. No chyba, że atak z wyskoku będzie. Ale nie było. Jakie cheaterstwo. I tu była gdzieś taka znajdźka, którą zawsze pomijałem. Moment, nie widzę, bo mi napis zasłania. O, jest. Co tutaj było? Bo zauważyłem, że coś tutaj jest. Ale co? Flamberg. Zaraz, zaraz. To nie jest ten miecz, którym walczą niektóre holoły? Bo tak. No nic, otworzymy sobie ognisko i i aktywujemy w razie faila, żeby się tam zrespić. To będzie oczywiście mniejsza presja, chociaż nie będę tam raczej odpoczywać. Bo nie oszukujmy się, walka ze szkieletami nie jest jakoś skomplikowana i nie powinienem raczej potrzebować więcej jak tych dwóch estusów. A no proszę, on jednak tutaj przyleciał. Ogon mam? Nie mam. Okej. Creighton.
No i tak pewnie coś tam pominę w ich wątku, więc nie dostanę Engraved Gauntlets. Ty śmieciu. Co tam rzuciłeś? Life Gema? Nie, Throwing Knife. Spoko, spoko. Fist Pump. I lecimy. Kurczę, a tak patrząc na czas, to ja chyba po prostu do nich podlecę i dopiero kolejny przy- odcinek zaczniemy walką po prostu z Lordami Szkieletów. I po tej walce pójdziemy sobie wziąć drugą włócznię dusz. To znaczy no, drugi zwój jakby, czyli kolejne dwie, jakby nie było. I... No i polecimy sobie dalej do Iron Keep i tak dalej. Tam może być trochę ciężko, zważywszy, że mamy już jakby chyba zaniżone Soul Memory względem tego, co powinniśmy mieć. Ale powinienem sobie poradzić. Zwłaszcza, że na S M jeden, znaczy na S L jeden nawet dawałem radę. No nic. W takim razie to by było na tyle w kwestii tego odcinka. Bardzo dziękuję wam za uwagę i oczywiście zapraszam na kolejny. Trzymajcie się ciepło, cześć.